Witam bardzo serdecznie słuchaczy Radia 357. Dzisiaj moim i Państwa gościem, a w zasadzie gościnią jest Natalia Partyka. Witaj, Natalio.
Witam, dzień dobry.
Znamy się od Igrzysk w Atenach, stąd jesteśmy po imieniu. Ogromna frajda, że znalazłaś czas, bo to gorący dla ciebie czas przygotowań do kolejnych już Igrzysk Paralimpijskich Paryż 2024. Jak się czujesz?
Tak, no igrzyska tak naprawdę już za rogiem. Pamiętam, że jeszcze będąc w Tokio, ludzie mnie pytali, co myślę odnośnie Paryża. Ja tak im odpowiadałam, że dajcie mi troszeczkę świętego spokoju, przecież to jeszcze jest tyle czasu, a ten czas nie wiadomo kiedy zleciał. Więc no myślami już gdzieś tam do tego Paryża się szykuję. Cieszę się, że to tak naprawdę już za chwilę, bo chyba to takie oczekiwanie jest najgorsze. Mam nadzieję, że po prostu wszystko pójdzie dobrze. No, będą to kolejne igrzyska. Naliczyliśmy, że to już, że sporo ich w moim życiu było.
No tak, ty jesteś absolutną rekordzistką, bo to będą twoje 8. Igrzyska Paralimpijskie. Zaczynałaś od Sydney.
Siódme.
Tak, siódme?
Siódme.
Okej.
Tak, siódme.
Zaczynałaś od Sydney jako bardzo młoda dziewczynka. Do tego dołożyłaś też udział w Igrzyskach Olimpijskich nie para, tylko walcząc z pełnosprawnymi tenisistkami stołowymi. Gdyby zliczyć twoje sukcesy, Natalio, to rzeczywiście byłoby tutaj mało miejsca na to. Natomiast idea moja jest taka. W twoim wypadku, jak jedziesz na igrzyska i nie wracasz z medalem, no to jest rozczarowanie. Czyli tak sobie wysoko tę poprzeczkę ustawiłaś. Czy to cię krępuje, czy to cię motywuje?
No nie będę tutaj kłamać, że tej presji jakby nie ma i nigdy jej nie odczuwałam, bo naprawdę może za pierwszym razem, jak wygrywałam złoto w Atenach, to było miło i przyjemnie. Po prostu nikt nie stawiał mnie wtedy w roli faworytki. Ja zawsze mówię, że trudniej się broni medal, niż się go zdobywa po raz pierwszy, a no do tej pory już kilkukrotnie tego medalu broniłam. Można powiedzieć, że no, powinęła mi się noga w Tokio i tam po raz pierwszy z Igrzysk Paralimpijskich wróciłam bez złotego medalu w singlu. Musiałam zadowolić się tylko brązowym medalem. W każdym razie tak, odbiłam sobie w drużynówce.
Ale odbiłaś sobie w drużynówce.
Z Karoliną Pęk wygrałyśmy złoto, więc też obroniłyśmy złoto z Rio. W każdym razie chcę powiedzieć, że zawsze ja od siebie oczekiwałam, że to złoto przywiozę. Wiem, że też takie oczekiwania wobec mojej osoby były z zewnątrz. Natomiast jak przegrałam półfinał w Tokio, to nie ukrywam, że byłam zła, wkurzona, rozczarowana, ale z drugiej strony też poczułam troszeczkę ulgę, spadł mi jakiś tam kamień z serca, że po prostu to już się stało, że przegrałam.
Że jestem człowiekiem.
Tak, że jestem człowiekiem i coś, co wydawało mi się, że to po prostu będzie koniec świata, Jak przegram. Okazało się, że no nie do końca to wszystko aż tak źle wyglądało. Jak już troszeczkę ochłonęłam, to dzięki właściwie kibicom zaczęłam doceniać też ten brązowy medal i się z niego cieszyć, bo jednak medal to medal i spływało do mnie bardzo dużo gratulacji. Myślę, że chyba kibice nie byli jacyś bardzo smutni z tego tytułu, że był to brąz, wręcz odwrotnie cieszyli się po prostu, że jest kolejny medal i to mi pozwoliło spojrzeć na to wszystko z innej perspektywy, więc mam nadzieję, że teraz w Paryżu będę w stanie troszeczkę inaczej podejść do tych igrzysk. Nie ja będę broniła złotego medalu, więc będę go mogła zdobyć.
A to podobno w sporcie ciekawsze, kiedy się goni, a nie broni swojej pozycji.
Tak jest.
Ale fajnie, że mówisz, że to ci pozwala na taki większy luz, że już nie jesteś tą Natalią, która tylko i wyłącznie musi wygrywać.
Oj tak, było ciężko, naprawdę. Jak te pierwsze mecze na igrzyskach ja wspominam, oj, bardzo ciężko. No, nogi miałam sztywne, wręcz czułam, że po prostu są zakotwiczone do tej podłogi, nie mogłam się za bardzo ruszyć. No po prostu rola faworytki naprawdę nie jest łatwa. Być może troszeczkę zbyt wiele od siebie oczekiwałam, zbyt wiele od siebie wymagałam, jednak jakoś dawałam radę, ale naprawdę wierzcie mi, że kosztowało mnie to ogromną ilość stresu.
Mhm. Tak.
Zobaczymy, jak będzie teraz.
Koncentrujesz się tylko na Igrzyskach Paralimpijskich, bo już zostawiasz za sobą karierę wyczynowca olimpijczyka.
Tak, ten rok olimpijski będzie dla mnie troszeczkę inny niż te wszystkie pozostałe, ponieważ wystartuję tylko na Igrzyskach Paraolimpijskich, a wcześniej czterokrotnie startowałam najpierw na Igrzyskach Olimpijskich, później była Paraolimpiada, więc sama jestem ciekawa, jak to będzie wszystko wyglądało. Jednak podjęłam taką świadomą decyzję, że starty w kadrze pełnosprawnych i walkę o Igrzyska Olimpijskie sobie odpuszczam. I dzisiaj z perspektywy czasu, bo tą decyzję podjęłam już kilkanaście miesięcy temu, cieszę się, że się na to zdecydowałam, ale też kosztowało mnie to dużo, dużo nerwów, bardzo ciężko mi to przyszło, ale myślę, że troszeczkę więcej takiego wolnego czasu, więcej swobody i luzu wyjdzie mi na dobre.
Tak, należy ci się. Należy ci się także za to, że właśnie stałaś się przez te wiele lat symbolem łączenia sportu paraolimpijskiego i wyczynowego, przez co pewnie jesteś najbardziej rozpoznawalną paraolimpijką w Polsce po tylu latach. Jakim ty masz przekaz do takich na przykład właśnie młodych ludzi z niepełnosprawnością, którzy mówią, dostałem od życia cios, nie wiem jak to wszystko sobie zorganizować. Sport jest ważny, co?
Tak, no myślę, że po prostu moja historia bardzo dobrze pokazuje to, że no możemy osiągnąć bardzo dużo Na moim przykładzie widać, że po prostu coś z pozoru niemożliwego do osiągnięcia po jakimś czasie okazuje się możliwe. Wiadomo, że jak przyszłam pierwszy raz w wieku tam 7 lat na salę ping-pongową, to myślę, że niewiele osób wróżyło mi sukcesy.
Co ta mała bez ręki tu robi?
Dokładnie, w sporcie, który jest tak szybki, gdzieś tam te dwie ręce się przydają, ale po prostu dano mi szansę, mogłam sobie trenować i ktoś zauważył mój potencjał i ja się po prostu rozwijałam, więc zawsze mówię, że miałam dużo, dużo szczęścia do ludzi, których spotykałam na swojej drodze.
Mhm.
W każdym razie ja zawsze chciałam się uczyć nowych rzeczy, chciałam grać, gra mi się spodobała od samego początku, byłam zmotywowana, miałam jakieś tam cele i marzenia, do których chciałam dążyć i nigdy swojej niepełnosprawności nie postrzegałam jako bariery albo czegoś, co po prostu mi to osiągnięcie celów uniemożliwi, więc ja mam nadzieję, że jak ktoś mnie ogląda, czy może śledzi moją karierę, albo po prostu widzi mnie, czy nawet innych paraolimpijczyków, to po prostu znajdzie go taka refleksja, że okej, może ja też mam ciężko, ale skoro oni mogą, to znaczy, że można i może to będzie taki bodziec do tego, żeby zacząć. Wiadomo, że najgorsze i najtrudniejsze są początki ze wszystkim. Później już jest z górki.
Jak kamyczek zacznie się toczyć, to nabiera tempa.
Tak.
Myślę, że te rzeczy, które w sporcie stanowiły o twoim charakterze, przeniosłaś później na swoje życie pozasportowe, prawda?
Myślę, że sport mnie bardzo, bardzo mocno ukształtował. Ja do sportu trafiłam jako dziecko i dosyć szybko musiałam się usamodzielnić, bo no już chociażby to, że w wieku 11 lat leciałam na moje pierwsze igrzyska paralimpijskie do Sydney, na drugi koniec świata, bez rodziców. To jeszcze był czas, nie było telefonów komórkowych, nie mogłam sobie na FaceTime zadzwonić do mamy, do taty i z nimi porozmawiać. Więc szybko musiałam się nauczyć samodzielności. No tenis stołowy jest sportem indywidualnym, można powiedzieć trochę taki może dla samotników. Wiele decyzji musimy podejmować sami, więc trzeba się nauczyć radzić sobie w różnych sytuacjach, często stresowych. I są zwycięstwa, są porażki. No jest naprawdę mnóstwo rzeczy w sporcie, które później, jak się w nim odnajdziemy, można fajnie przekuć w coś pozytywnego w takim dorosłym, normalnym, pozasportowym życiem. I myślę, że jestem po prostu dużą szczęściarą, że od tak wczesnych lat ta przygoda się zaczęła i że trwa do dzisiaj.
W tym roku kończysz 35 lat w lipcu, czyli można by powiedzieć, jesteś już taką dojrzałą dziewczyną.
Tak.
Dobre miałaś życie do tej pory, co?
Nie narzekam, naprawdę nie narzekam. Doceniam to, co przeżyłam, to, co osiągnęłam. Jestem za to ogromnie wdzięczna. Oczywiście to nie jest tak, że były tylko piękne chwile, bo było też bardzo dużo trudnych momentów, o których się tak naprawdę nie mówi, ale gdybym miała wybrać, zaczynać jeszcze raz od początku, myślę, że też bym wybrała tą drogę i no pewne rzeczy może bym zmieniła, bo wiadomo, że się człowiek uczy na swoich błędach, ale też na pewno bym chciała pójść tą ścieżką sportową, bo to jest bardzo piękna przygoda i cieszę się naprawdę, że ona jeszcze trwa.
Przez te lata zresztą mam wrażenie, że sytuacja ludzi z niepełnosprawnościami, zarówno fizycznymi, jak i intelektualnymi w Polsce zmieniła się na korzyść, prawda? Sporo działań podjętych przez różnych ludzi, także wasza zasługa, sportowców. Dzisiaj to jest troszkę lepszy, bardziej przyjazny świat. Nie jesteście postrzegani jako ktoś, kto jest na marginesie.
Tak, to prawda. Ja no pamiętam, mam dosyć duże doświadczenie, więc pamiętam, jak wyglądały na przykład igrzyska w Atenach paraolimpijskie. Pamiętam, że grałam przy pustych trybunach. Nie wiem, była chyba tylko tak jakaś jedna ekipa mediów. Po prostu powiedzmy uczciwie, że myślę, że niewiele osób to interesowało i niewiele osób też usłyszało o naszych sukcesach. Później to się zaczęło zmieniać i ja zawsze powtarzam, że tak mi się troszeczkę marzy to, bo no mam to szczęście, że mam trochę więcej doświadczenia, bo również startowałam na Igrzyskach Olimpijskich, że marzy mi się, że będzie sport paraolimpijski traktowany tak samo jak sport olimpijski. Na pewno sportowcy paralimpijczycy na to zasługują. Osiągamy niesamowite wyniki, przywozimy zawsze worek medali z każdej imprezy.
I emocje. I są cudowne emocje.
Dokładnie, są emocje.
Londyn był przełomem, Natalio.
Tak, też mi się tak wydaje.
Prawda?
Od tego czasu...
Londyn pokazał, że wasze zawody absolutnie nie ustępują normalnym zawodom.
Tak, i to bardzo cieszy.
Powiedz na koniec, trochę ten świat jest zwariowany w 2024 roku, prawda? Niedawno przeżyliśmy pandemię, a tutaj teraz mamy wojnę za naszą granicą, mamy zagrożenie klimatyczne. Ty jesteś optymistką co do przyszłości świata?
Z natury jestem optymistką, jednak też jak patrzę na to wszystko, co się dzieje dookoła, no to miewam różne myśli, czasami ten optymizm gdzieś tam we mnie maleje, ale z drugiej strony wydaje mi się też, że dzisiejsza młodzież jest coraz bardziej świadoma i wierzę, że ten świat jest w dobrych rękach, że mam nadzieję, że to pójdzie wszystko w dobrą stronę. No, wiele zależy od naszych działań i mam nadzieję, że po prostu ten świat będzie wyglądał tak albo bardzo podobnie, jak do tej pory wyglądał w moim życiu.
Jeżeli młodzi, wrażliwi, ambitni ludzie zaczną mieć wpływ na ten świat, prawda? Bo ty się czujesz taką osobą, która,
Tak, wszystko w ich rękach. Ja jeszcze się tak zapisuję do młodych, ambitnych ludzi, którzy starają się robić coś, aby ten świat zmierzał w lepszym kierunku i mam nadzieję, że też właśnie dzięki mnie sport osób z niepełnosprawnościami będzie się rozwijał i że na dobre zagości w świadomości Polaków.
czego ci serdecznie życzę, już abstrahuję od sukcesów czysto sportowych, bo to złoto byłoby cudownie.
Powalczymy.
Powalczymy. Natalia Partyka była gościem Radia 357. Wszystkiego dobrego, Natalia. Audycję zrealizował Maciek Golczyński, Michał Olszański. Dziękujemy.
Dziękuję bardzo.